Siedziałam na podłodze, przy ścianie, nie wiedząc, co się dzieje. Słyszałam tylko hałas. Ze strachem przełykałam ślinę. W głowie miałam gonitwę myśli. Zadawałam sobie jedno pytanie. Czy warto?
Sztorm. Nie umiem go opisać. To dziwne uczucie. Niby to złość. A może smutek? W moim sercu burza emocji i uczuć, a w głowie sztorm myśli.
Dąb. Kto by pomyślał, że takie małe drzewko stanie się dębem rosnącym we mnie. Wszystko jakieś puste, przygnębione. Dąb, hodowany przez całe moje życie, upadnie. Wtedy moja korona z niego zleci. To jedno drzewo, co upadło, zapaliło się złym ogniem i nikt go nie gasi. Wszystko, jak wichura przewalająca jedno drzewo za drugim. Czuję się jak pojedynczy cień drzewa na uboczu doliny. Jestem oddalony od innych.
Psyche. Myślę. Jestem nikim. Jestem kimś, kto nie ma życia. Udaję przy innych radosną dziewczynę, a w domu zamykam się w sobie i płaczę. Rozmyślam, czy warto żyć dla osób, które mnie nie kochają i nie będą kochać. Rozmyślam, czy te rany, co są we mnie, to nie za mało i czy się nie okaleczyć tak, że już nie wezmę wdechu i umrę.
Witam Państwa na ostatnim spotkaniu z cyklu Na krok przed depresją. Dziękuję, że swoją obecnością zaszczycili nas. Pan Krzysztof Bujalski, wójt gminy Suchożebry. Pan Adam Skup, dyrektor Kuratorium Oświaty w Warszawie, delegatura Siedlce. Pan Artur Wrzosek, zastępca wójta gminy Suchożebry. Pani Katarzyna Smolik, referent do spraw oświaty gmina Suchożebry.
Pani Aneta Wyżywniak, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Suchożebrach. Pani Barbara Jakubczyk, rzecznik Mazowieckiego Szpitala Wojewódzkiego imienia Świętego Jana Pawła drugiego w Siedlcach. Pan Krzysztof Szczygielski, Komenda Miejska Policji w Siedlcach. Pani Barbara Jastrzębska, Komenda Miejska Policji w Siedlcach. Pani Monika Budek, dyrektor Galerii Siedlce. Pani Agnieszka Roguska, zastępca dyrektora Instytutu Pedagogiki, Uniwersytet Przyrodniczo-Humanistyczny. Pan Przemysław Komar, Ochotnicza Straż Pożarna. Pan Mieczysław Rymuza, pan Leszek Rymuza, przyjaciele naszej szkoły. Witamy bardzo serdecznie media lokalne, Katolickie Radio Podlasie, Radio S K, Podlasie dwadzieścia cztery kropka P L, Życie Siedleckie i Tygodnik Siedlecki. Witam bardzo serdecznie dyrektorów szkół, pedagogów, psychologów, wychowawców, gości przybyłych na to spotkanie oraz młodzież ze szkół z gminy Suchorze-, z gminy, z gminy Suchożebry, gminy Siedlce i miasta Siedlce. Serdecznie, moi kochani, witam na, naszych wspaniałych prelegentów. Pani Julia Pasieczna, schowała gdzieś tam się za sceną, i doktor pani Katarzyna Dobijańska.
Za krokiem krok, taka trasa, okno drzwi. Wciąż z kąta w kąt, taki sposób na złą myśl. Nie pierwszy raz, kiedy sen przypomniał cię. Nie pierwszy raz, kiedy strach Obudził mnie. Niewidzialna dłoń osłoni mnie od złego w czarny dzień. Niewidzialna dłoń osłoni mnie. To jedno zawsze wiem.
Dzień dobry wszystkim. Mam na imię Julia i jestem tutaj dzisiaj z Wami, żeby opowiedzieć Wam kawałek mojej historii. Na wstępie chciałabym zaznaczyć, że nie będzie to dla mnie łatwe, bo za każdym razem wracanie pamięcią do tych wspomnień jest dla mnie bardzo trudne. Ale chciałabym Wam nakreślić, w jaki sposób objawia się depresja, w jaki sposób wygląda całe leczenie. No i odpowiedzieć sobie najważniejsze pytanie, czy z depresji można wyjść tak w stu procentach. Tak się złożyło, że moje pierwsze w zasadzie objawy depresji były bardziej fizyczne niż psychiczne i zaczęły się one w czasie maturalnym. I tak też wzięłam sobie to do głowy, że może ten stres, który odczuwam, te takie napady duszności, takie złe objawy fizyczne, które gdzieś tam występowały, takie jak bóle brzucha, na przykład powiązałam to sobie ze stresem maturalnym, że po prostu tym się tak zestresowałam i stwierdziłam, że kurczę, napiszę matury, przecież wszystko wróci do normy, prawda? No i tak się nie stało niestety. Te objawy bardzo się nasilały, było, sprawiały mi one wręcz trudności w takim codziennym funkcjonowaniu. I wiadomo, jeżeli czuję się źle fizycznie, to pierwszą osobą, do której się zgłaszam, jest to lekarz, po prostu lekarz rodzinny, tak? Ja zrobiłam szereg badań. Okazało się, że tak naprawdę badania wyszły idealnie i fizycznie tak naprawdę nie było mi nic. I to właśnie wtedy lekarz jakby zasugerował mi to, że może problem istnieje po prostu gdzieś w głowie i może to są emocje, które sprawiają właśnie ten taki ból fizyczny. I zasugerował mi właśnie jako pierwszy, żebym udała się do psychiatry, psychologa na taką pierwszą konsultację. I to wszystko jakby było odłożone w czasie, trwało to mniej więcej siedem miesięcy, cała taka, można powiedzieć, diagnoza, w której lekarz stwierdził, że, że to nie jest jednak objaw jakiejś choroby. I w międzyczasie pracowałam, skończyłam szkołę, tak, napisałam maturę, poszłam do pracy. I wraz z tymi objawami fizycznymi zaczęły pojawiać się objawy psychiczne, takie W pierwszych momentach to był po prostu taki, takie gorsze dni, jak każdy z nas miewa, prawda? I wydawało mi się, że to jest chwilowe, to po prostu za chwilę przejdzie, wszystko, wszystko wróci do normy, tylko że te złe dni, one się powielały i było ich coraz więcej, coraz więcej, aż w końcu zamieniło się w to w złe tygodnie i złe miesiące i to już nie były złe dni.
Proszę Państwa, weź teraz coś powiedz, tak? Dziękuję Kindze, dziękuję Julii. Jula, jesteś dzielna, jesteś wielka. Brawa jeszcze raz dla Juli. Kochani, zapraszam teraz naszego drugiego prelegenta, panią doktor Katarzynę Dobijańską.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i tak by się chciało powtórzyć za Panią dyrektor, teraz weź coś powiedz człowieku. E, ogromna odwaga mojej poprzedniczki powiedzenia o swoich doświadczeniach życiowych, o swojej bardzo trudnej ścieżce, ale też myślę, że to jest bardzo ważne to, co powiedziała. E, myśmy tutaj z koleżanką obok z uczelni siedziały i rozmawiały przez chwilę, że faktycznie to tak jest, że w sytuacji, kiedy mamy jakiś stres, sytuację traumatyczną, to my się potrafimy spiąć bardzo często. Potrafimy tak się zabrać i zawalczyć, ale potem organizm puszcza i jeden pochoruje się somatycznie, a u innego może wtedy pojawić się depresja. Ja ze sobą, drodzy Państwo, wzięłam taki atrybut. Wiecie, co to jest? Co to jest? Głośno. Kocyk, kocyk, tak. Ten kocyk, dzisiaj to bym w tym momencie Panią chciała nim otulić i, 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 i dać taką przestrzeń, żeby mogła odetchnąć, bo myślę sobie, że to ogromny dla niej wysiłek był przed chwilą, ale też zechcę go Państwu pokazać z, trochę z innej perspektywy, ale to za chwilę. Czy ja mogę poprosić o prezentację? Jest. Bardzo trudny ten temat, drodzy moi, dlatego że um, tak naprawdę profilaktyka depresji czy profilaktyka w ogóle różnych zachowań trudnych, ryzykownych, to nie jest, nie powinna się pojawiać w sytuacji, kiedy już jest ryzyko, tak? Jest sytuacja taka, że coś się u kogoś zadziało i wtedy działamy profilaktycznie, żeby to się nie pogłębiło. To już jest rodzaj wsparcia pewnego. Przez profilaktykę depresji powinniśmy rozumieć wszystkie czynności, które wykonujemy analogicznie, nie wiem, do profilaktyki próchnicy, tak? Czyli wiemy, że żeby nie zachorować na próchnicę, to należy dbać o zęby, czyścić je regularnie, nie pić napoi gazowanych i tak dalej, i tak dalej. Możemy mnożyć tutaj te informacje na potęgę. I tak samo jest z profilaktyką depresji. Ja przepraszam, czy ja mogę pilocika albo...
A to ten stres, drodzy Państwo, z tego, co przed chwilką jeszcze teraz. I tak naprawdę to, co Państwo robicie w tej kampanii, to, co robicie tutaj na tych spotkaniach, to jest bardzo ważne, bo pierwszym aspektem profilaktyki to tak naprawdę jest podnoszenie świadomości na temat specyfiki tej choroby, bo absolutnie depresja jest chorobą i jest chorobą przewlekłą, tak, na którą chorujemy do końca życia, która będzie miała okresy dobre i będzie miała takie okresy, tak jak tutaj powiedziała przedmówczyni, jak w chorobie nowotworowej, że może nawrócić i my nigdy nie wiemy tak naprawdę, kiedy nawróci.
Dla Pani Już emocje troszeczkę opadły. Moi drodzy, podczas, podczas naszych spotkań przeprowadziliśmy wśród uczniów, studentów i ludzi dorosłych obecnych na naszych spotkaniach ankiety. Sporządziliśmy raport z ewalu-, z ewaluacji przedsięwzięcia i teraz chcielibyśmy podzielić się z Państwem informacjami, jakie pozyskaliśmy z badań przeprowadzonych wśród respondentów. Chciałabym tutaj na scenę zaprosić panią Anię Borkowską, pedagog, która opracowywała raport i zaraz przekażemy Państwu wyniki.
W badaniu wzięło udział trzydziestu pięciu respondentów.
Pytanie pierwsze. Czy kiedykolwiek zauważył Pan, Pani u siebie długotrwałe obniżenie nastroju, przewlekłe zmęczenie, zobojętnienie, apatię? Proszę Państwa, czterdzieści trzy procent respondentów zaobserwowało u siebie te właśnie wymienione objawy. Wśród badanej populacji pięćdziesiąt cztery procent nie zauważyło u siebie oznak zmian nastroju, tylko trzy osoby nie odpowiedziały na to pytanie. Do kogo zwróciliby się o pomoc w przypadku wystąpienia takich objawów? Respondenci, dwadzieścia siedem procent badanych korzystało z pomocy specjalistycznej bądź wspomagało się wśród członków rodziny. Ważnym, ważnym elementem dla poprawy samopoczucia było również wsparcie przyjaciół, tak podkreślało dwadzieścia procent badanych. Organizatorem naszego tego przedsięwzięcia był Zespół Oświatowy w Krześlinie, ale nie byłoby go, gdyby nie wy, droga młodzieży. Nie byłoby go, gdyby nie tutaj zaangażowanie, zaangażowanie wielu podmiotów.
Z tego miejsca, proszę Państwa, ja i mój zespół chcielibyśmy podziękować Wam wszystkim i wręczyć certyfikaty uczestnictwa. Za chwilę, proszę Państwa, otrzymacie od nas e, misia, takiego małego niedźwiadka, e, który jest symbolem naszych działań. E, niech czuwa on nad Waszą placówką i w sytuacji uczucia smutku niech będzie on dla Was wsparciem i wspomnieniem naszego przedsięwzięcia. Zapraszam na scenę na początku patronatów honorowych wójt gminy Suchożebry, pan Krzysztof Bujalski. Zapraszamy. Panie wójcie, dziękujemy serdecznie. Chcielibyśmy wręczyć certyfikat. W ogóle tutaj powiem, powiem, że pan wójt gmina jest fundatorem wszelkich upominków, wszelkich rzeczy, które Państwo od nas dostawaliście przez cały rok. Także dziękuję serdecznie, wielkie brawa dla pana wójta i, i gminy. Dziękuję. To jest ten miś, o którym mówiłam. Jula, dziękujemy, jesteś wspaniała. Zapraszam na scenę również uczniów naszej szkoły, którzy dołożyli cegiełkę do realizacji tego przedsięwzięcia. Uczniów na początku wyczytam, którzy występowali w spektaklu, który mieliście przyjemność zobaczyć. Zapraszam. Julia Kobylińska, Maciej Wierzbicki, Anna Rymuza, Zuzanna Szkop i Angelika Supryn. Zapraszamy, kochani, Was. Zapraszamy również autorów wierszy Lena Szkopek, Natalia Bombiak, Karolina Cabaj, Karolina Bombiak, Jakub Łałak, Anna Rymuza, Wiktoria Skolimowska, Maja Szkopek, Kasia Piątek i nasz ilustrator Filip Sowiński.
Ogromne podziękowania. Proszę, drodzy, jeszcze bym chciała naszym tutaj dziewczynkom, które, wokalistkom, które wystąpiły gościnnie. Zapraszam Kinga Głuchowska i Olga Musiatowicz. Zaraz Olgę również usłyszycie. I zapraszam tam sobie na, na tak, zaraz. Moi kochani, ogromne podziękowania chciałabym złożyć mojemu zespołowi. Osobom, które przez cały rok wspomagały przedsięwzięcie krok pro, po kroku, dbając o każdy element, o każdy szczegół tego, co Państwo doświadczyliście. Kochani, serdecznie zapraszam moją załogę. Pani Agnieszka Płatkowska, pani Ania Borkowska, pani Marta Musiatowicz, pani Grażyna Dymowska i pani Iga Sinikiewicz. Dziękuję Wam. Dziękuję Wam z całego serca, naprawdę dziękuję.
Szanowni Państwo, e, przede wszystkim Pani Dyrektor, dziękujemy serdecznie za te cztery spotkania. Pięć, prawie rok, tak? Czy rok? Rok minął. E, życzę Pani e, tego, żeby następne spotkania, jeśli chodzi o hejt, nie mniejszym się cieszyły powodzeniem jak depresja. Widać, że jest w Pani potencjał, także gratuluję tego. Cieszę się ogromnie, że no, mamy taką panią dyrektor, takiego pedagoga, która podejmuje odważnie, no czasami pewnie i trudne rzeczy, takie jak depresja nie jest łatwą, tak? A mimo wszystko pięknie, ładnie wyszło, także z całego serca dziękuję i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję serdecznie.
Wielkie brawa dla pani dyrektor.
Dziękujemy pani dyrektor za inspirowanie nas, za to, że nie spoczywamy na laurach, że ciągle poszukujemy nowych wyzwań. Dziękujemy za cierpliwość, za wyrozumiałość, ale za pomysłowość i kreatywność, której pani na pewno nie brakuje i który, którymi dzieli się pani z nami, ze swoim gronem. Dziękujemy jeszcze raz.
Mów, niech twoje słowa zbudzą krew, niech wszystko będzie już okej. Jest tyle miejsc, do których powrócimy. Mów, niech twoje słowa zbudzą krew, niech twoje dłonie zniszczą chłód. Ten nagły głód, co w sercu przyniósł zimę. Nie odnajdzie więcej nas ta sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas ta sama chwila. Niech każdy dzień dodaje nam sił. Może znajdziemy siebie znów. Mów, chcę tego bardziej niż ty sam. Miłość mocniejsza jest od skał. Obiecaj mi lawinę uniesienia. Mów, chcę tego bardziej niż ty sam. Miłość mocniejsza jest od skał. Obiecaj mi lawinę uniesienia. Nie odnajdzie więcej nas ta sama chwila. Nie odnajdzie więcej nas ta sama chwila.